Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. I dzisiaj będzie to filmik na temat haulu zakupowego. Czyli co kupiłam ostatnio moim psiakom, które tutaj właśnie koło mnie zostały. Tak więc tu jest Nerusia i... A to jest Mikusia. Czyli może wam zrobię rzut, bo pokazałam wam dzisiaj moich psów. Taki mały rzut na pieski. A tu jest Miki, tu jest Miki, Nero, chodź! A widzicie, tu jest Nero. Hejo! Więc tak to wygląda. Oj, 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 oj. Tak, i teraz to wygląda. Tak to wygląda. I zacznijmy od, no to głównie to są to tylko smakołyki. To kupiłam w zoologicznym takie oto smakołyki, że został tylko jeden. Smakołyki z kapi. Zostawiłam wam jeden do pokazania. I to były takie długie paczki, to były gdzieś 3 razy takie coś, ale ja je dzieliłam. I został mi tylko taki mały kawałeczek i to jest takie brązowe, przyprawione kurczakiem. A wiecie, Nero i Miki to bardzo lubią. A jeszcze nie będę dawała. A drugą to teraz taką i to są pedigree. Kupiłam w Biedronce. To są makieski, takie torciki, krokieciki. Widzicie, Miki, Nero są z torcika. A tu wam pokażę, jak one będą było. Okej. Widzicie noski i tu daję Nerowi torcika. A tu daję Mikiemu torcika. Miki i Nero. O. I drugą rzeczą kolejną, którą kupiłam, są to te Active Pet, te mis treningowe, które kupiłam na Wielkanoc dla Mikiego. Miki to bardzo kocha, to jest jego must have na życie, on to musi mieć zawsze, zawsze, zawsze. Oczywiście Biedronka. To są genialne smakołyki, są 3,50. To kosztuje 3,50, to kosztuje chyba 3,50, to wszystko jest 3,50. Kiedyś, no miesiąc temu już nie ma tego, kupiłam uszy królicze Nerowi. W Ukrainie one były za 15 zł. To było 10 sztuk, ale już ich nie ma. Teraz weźmiemy na Wielkanoc, to było. I dla Mikiego kupiłam mu też taką kosteczkę. Jest to kosteczka właśnie zoologicznego. To są taką, może ciekaw trochę tą muzykę, co myślicie. Jest taka kurczakowa jakby kosteczka. Bardzo Miki ją kocha i cena 2,50 jest ujdzie. Ej, Danera już jego must have, czyli kiełbasa, która jest w dwóch częściach. Taka.
Była za 5 zł. Jak widzicie, mam tu kiełbasę, jedna duża kiełbasa. I myślę, że Nerowi tego nie dam. Przykro mi. Za wszystko zapłaciłam gdzieś 50 zł, nie. 40-30 zł, więc nie dużo. Jak widzicie, Nerusia tutaj się można bawić. Nagrałam na niedługo film ze sztuczkami dla Nera i dla Misiego. Więc już zatem żegnamy. Pa, pa i do zobaczenia w innych filmikach. Pomachaj. Nero.